Ja jestem Chrupka i dzisiaj pokażę wam, no, no jak gram w Brawl Stars, trochę już się poduczyłem, odkąd, nie no, za, moja historia Brawl Stars się zaczęła od tego, jak, a też kiedy Kebabitos kiedyś grał, no i po prostu ten mnie zachęcał, teraz on już nie gra, nie? <clears throat> Uważam, że to gówno. No ale cóż, ja pierwszy miałem tika niż on szybciej. No ale też nie za dobrze gram. Tika on miał, znaczy ma sześć tysięcy, ale ja miałem inne konta, nie? No więc hello. On jeszcze grał, jak tika nie było. Ja jeszcze, ja grałem dopiero jak wszedł tik. Jeszcze przed ośmiu bitem grałem. O nie, Sali Leon. Odpuścił mi. No dobra. No. Ja bym od Daryla uciekał, ale okej. Okay. Ale Leon mi nic nie zrobi. Leon, Kamel, Leon to jest... Pomocy! Dobra, zaraz go dojadę na ulcie. Na farcichu go zabiję. Eluwina! Dobra, nice, bo zaraz będę miał ulta na tą nitę. Łe. Nie no, to może być trudne. Jak ty mnie przetrzyłaś? Dobra, chcesz to już? Chcesz czy nie? Papa. Łe. Uje. Łe. Jak? Nie umiem grać z Darylem, nie? Ale miałem bardzo mało H P. Dobra, możemy sobie otworzyć skrzyneczkę. Okej. No i co będzie na bonus? Po co mi ticket? Dobra, będzie walka z bossem, więc się cieszę. No za dużo nie zarobię, ale bardzo fajne to wydarzenie. Najlepsze teraz będzie, patrzcie. Walka z samym Darylem.
Halo. Dobra. Nic teraz na to nie poradzę, jak on mnie dojedzie. Albo chociaż... Ty chodź do mnie. Chodź do mnie na ulicę, tak. Łe. A! Nie wiem, czy mam go zabić. Daryl. Daryl równa się cztery P L Q równa się El Primo zabić. Wow! Nie no, ja tego nie chciałem zrobić. Na farcichu mi się tak zdarzyło. Ale no tak jakby nie było farta. Bo miałem minusy. No ale teraz może to coś da. O Jezu. Wiecie co zrobię? Pójdę na tego. Tyle już myślę, to niech ten Karl zginie. O, Rico też możesz zginąć jak chcesz. Dobra, nie, bo on zaraz i tak czy tak zdeda. Przeze mnie. Albo przez Duna Majka. Łe. Papa. Co? E,